Lambert, you see that? There is no way we can go in through the front.
There's got to be a way through the roof via the ventilation systems. John, I have a special mission for you.
Roger that.
You have to disable the ventilation system by the main entrance to let Fisher infiltrate the plant.
Roger that.
No i dobra, teraz musimy się dostać tam poprzez otworzenie tych drzwi. Drzwi otwieramy w tamtym pomieszczeniu. Że mamy bardzo fajną nową funkcję, radar, który wskazuje pozycję przeciwników. Jego wadą jest fakt, iż w trakcie ruchu obraz nie jest update'owany. Musimy się zatrzymać, ażeby zupdate'ować pozycję wrogów. Ale już, ale już sam fakt, że mamy taką opcję, jest wystarczającym ułatwieniem. Czerwony kolor przeciwnika oznacza, iż jest on zaniepokojony i trzeba uważać. Zresztą zaalarmowany tak samo jest zaznaczony na czerwono. W każdym razie otwieramy drzwi, e, bramę, drzwi, <laughs> czytamy maila, wychodzimy tak samo jak weszliśmy. Pięknie, nikogo nie ma w pobliżu, więc możemy normalnie otworzyć drzwi. Szybciutko wejść do kontenera, gdyż tam nikt nas nie będzie widział. Tu mamy przy okazji, co my mamy? Minę. Pięknie. Żadnego przeciwnika w tym miejscu. Proszę bardzo. Czekamy, aż ten się obróci. Przy okazji szykujemy nasz pistolet, żeby wyłączyć to światełko. Zatrzymujemy się na chwileczkę dosłownie, żeby zupdate'ować obraz.
Ventilation disabled. Fisher, you have ten minutes.
Zasuwamy na górę.
Well done. You stay put and cover Fisher.
Tam przy okazji jest kamera, która, no, której ja prawdę mówiąc nigdy nie byłem w stanie znaleźć. Tam przy tej wieży, gdzie schodziliśmy po schodach. Tam jest kamera. I ja jej, i tyle razy ile gram, nie jestem w stanie jej znaleźć, ale ją słychać, że ona sobie tam bipa.
I dobra.
Wait, the way up front is now clear. This'll be much quicker. Let me go and check.
I repeat, your role is to cover Sam. Hold your position.
John!
John, answer me. Sam, jump through the vent before it closes again.
What do we do about John?
All we can do is pray that he doesn't blow your cover.
Tak. John się jednym słowem nie popisze w tej misji. Gra się zapisuje. Tu nie dajmy się zmylić, to nie jest alarm wywołany przez nas, tylko przez naszego zajebistego Johna. Proszę bardzo. My jednocześnie mamy zaktywowany cel po infiltracji bez alarmów. Więc my jedziemy jak trzeba. John odpadł z gry.
Leave the body here and proceed as planned.
Dosłownie.
Evacuation in fifteen.
He did not break.
No, but he died and this was totally avoidable.
Teraz mamy siedem minut na zakończenie tej misji, co jest w sumie za dużo. Proponuję tutaj zapisać. Zasuwamy na dół.
In position. I see a missile. It is armed just technical support.
Przygotowujemy nasz pistolet.
Have your visuals on screen.
Teraz będziemy musieli wygasić to światło przy użyciu
Do not have enough time to disarm this missile.
There's no choice.
O C P.
The good news is that we can sabotage the launch control, but the missile will explode off the pad as soon as you jam the system.
Następnie po rurze dostać się nad rakietę.
How much time?
For extraction, sixty seconds, max.
Wyłączamy
Okay. First, you'll have to open the missile's access hatch. You should find the manual release valve below the hatch on the missile's surface.
i zasuwamy po rurze.
Now hack into the missile's onboard launch computer and jam the release system. Do that, then get the hell out of there.
Kiedy pojawia się opcja, wsuwamy się na dół. Jednak nie spieszymy się zbytnio, bo mamy tutaj kolesia.
Sam, the missile's going to kill hundreds of people if you don't hurry up.
Zasuwamy trochę wyżej. O. Żeby nas nikt nie widział i czekamy na kolesia, aż on sobie pójdzie. On pójdzie aż tam daleko do tej budki. Musimy poczekać, aż on sobie tam pójdzie, żeby mieć maksymalną ilość czasu na zhakowanie rakiety. System hakowania jest bardzo prosty. Haker automatycznie wykrywa liczby czteroczęściowego kodu. Musimy po prostu wykryć te liczby pośród kilkunastu, kilku, kilkunastu innych migają, miga, migoczących. Mamy na to określoną ilość czasu. No kolesiu, zwijaj się. Możemy próbować go wywabić, wyłączając jakieś światło.
O, koleś sobie poszedł, czekamy. I dobra, zsuwamy się na dół i hakujemy. sto dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa. Hakowanie zakończone. Zasuwamy po drabinie. Zostało nam teraz sześćdziesiąt sekund na ewakuację. Ewakuacja nastąpi z tego miejsca. Łapiemy się liny i zasuwam na górę i to jest koniec misji. Proszę bardzo, misja wykonana.
Sam?
Teraz będzie bardzo długi, długa cutscenka, więc ja się zamknę na ten czas.
What's going on, Lambert?
I broke the news when I pulled him out of Iceland. He didn't take it well. Nobody would, losing their own flesh and blood. And he'd never be the same again. They say if it doesn't kill you, it makes you stronger. Well, Sam didn't die. He had nothing to lose anymore, so he took the most dangerous mission of his career. That's how he ended up in Ellsworth Penitentiary. He was treated the same as anybody else. No better, no worse. It was no midnight run, for damn sure. He didn't need much help to look like hell, not since Sarah, his daughter, was killed. You hate to see a good man fall so far.
Is that all you got? Come on!
Me, I hope this mission would let him pull himself back together. We needed him. Prison. A hell of a place to save a man's life.
No. I oto mamy podsumowanie całej misji na Islandii. Pierwszy ekran to a, zadania. Tak więc tu mamy główne cele, które trzeba wykonać. Tutaj mamy y, drugorzędne cele, czyli infiltracja bazy i e, jej wnętrza bez wszczynania alarmów. One są oznaczone gwiazdką nie bez powodu. Wszystkie zadania gwiazdką z gwiazdką odblokowują dodatkowe gadżety do naszego ekwipunku, które będziemy mogli wykorzystywać od tej pory w kolejnych misjach. To jest właśnie jeden z bugów, który miała premierowa wersja. E, bariery się odblokowywały, jednak nie można było z nich korzystać i do końca gry trzeba było jechać na zwykłym wytrychu, e, zwykłym noktowizorze. E, co jeszcze? I na hakowaniu w czternaście sekund. Tak. No i to tyle. Tu mamy pasek zaufania, coś nowego. Na razie to nie ma sensu zbytnio. To wyjaśni się dopiero w drugiej misji. Więc zostawię to. Kontynuujemy. I mamy tutaj właśnie listę nagród. Odblokowaliśmy granat E M P, czyli elektromagnetyczny, oraz wybuchającą kamerę przy-, przylepną. W sumie z tej kamery nie będziemy zbytnio korzystać. Kontynuujemy. Ocena misji. sto procent jak widać. Zajebiście. Gra surowiej ocenia, e, postępy w misji niż to zrobił, niż to robiło, e, Chaos Theory. W Chaos Theory najważniejsze to było nie dać się wykryć, nie wszczynać alarmów, nikogo nie zabijać. Tutaj, e, ocena misji jest obcinana za zniszczone światła, za zniszczone zamki. E, co tu dalej mamy? Tu, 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 tu. Przesłuchania pewnie też. O, nawet za ogłuszanie przeciwników jest obniżana ocena. W Chaos Theory można było bezkarnie ogłuszać, gdyż była to no, e, dozwolona forma przemocy. Tutaj za to obcinany jest wynik, co jest bardzo fajne, gdyż, e, tutaj ocena sto procent jest naprawdę, e, wymagającą oceną, e, a w Chaos Theory na przykład stanowiła standard i w którymś momencie, kiedy nie otrzymywało się sto procent, by było wielkie oburzenie. Tak, mamy zranionych przeciwników, zabitych, cywili, zranionych, zabitych i, i ogłuszonych, wszczęte alarmy, e, wystrzelone pociski, <laughs> dwie, dwa game over bez save'ów, E, sabotażowane obiekty jeden to jest światełko, które wygasiłem. Ani razu nie wykryty jak, jako intruder, żadne ciało nie znalezione, to też obcina ocena i tyle. Tak, jest tutaj to chamskie wyświetlenie, ile razy, e, ile razy, no, udało nam się zginąć, tak więc dwa razy w trakcie nagrywania tej misji udało mi się dać dupy. W każdym razie mamy ocenę sto procent, do, do czego ja zresztą nie będę przywiązywał uwagi. Ja w, przy rozpoczęciu każdej misji będę mówił, czy e, warto się starać o tą ocenę, czy też nie, bo są misje, w których albo z jakichś niewyjaśnionych przyczyn, z humorów gry, e, tej oceny sto procent nie da się zdobyć, jak na przykład w misji czwartej na Morzu Ochockim. Mój rekord to był tam bodajże dwadzieścia procent oceny, tak to był średnio sto, minus sto dwadzieścia. Tak, mhm. Z humorów, tylko i wyłącznie z wyniku humorów gry. Misje takie jak Kinshasa, które toczą się w zupełnie biały dzień. No. Inne humory gry, jak na przykład, no, właśnie związane z, z ilością zgonów, czy ile razy zostaliśmy wykryci czy jako i, i intruz. Czasami zostajemy wykryci jako intruz, wczytujemy sobie, żeby tego błędu już nie popełnić, ale gra i tak to nam zalicza do oceny i mamy dwadzieścia procent mniej, bo akurat za to mamy dwadzieścia procent mniej. No. I to tyle. Kontynuujemy i przechodzimy do drugiej misji. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że to się spodobało. Mam nadzieję, że cały poradnik uda mi się ukończyć jakoś. Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie. Na razie.